Witajcie kochani w tych miłych okolicznościach przyrody. Przygotowałam dla Was wiersz Wisławy Szymborskiej pod tytułem Nic dwa razy się nie zdarza. Jest to przepiękny wiersz. Być może niektórzy z Was go znają, bo jest on dość popularny, ale uważam, że jest bardzo na czasie i bardzo dzisiejszy. Zresztą sami ocencie. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy. Dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża? Jak wygląda róża? Czy to kwiat, a może kamień? Czemu ty się, zła godzino, z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz, a więc to jest piękne. Uśmiechnięci, współobjęci, spróbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody. Zapraszam Was do pozostawienia komentarzy pod spodem, pod filmem. Może macie jakieś inne swoje wiersze ulubione, podzielcie się nimi, proszę. I zapraszam Was również do oglądania kolejnych odcinków z Aktorką w domu. Będzie ich jeszcze trochę.